Pan Bóg dzisiaj nam zgotował niespodziankę, bo dzisiejsze czytanie z Księgi Rodzaju jest o powołaniu Abrahama. I jak dzisiaj rano odprawialiśmy mszę świętą w naszej kaplicy domowej, to tak sobie oczami wyobraźni widziałem was wszystkich, którzy tutaj przebywacie. Posłuchajmy tego słowo, Słowa Bożego, niech ono nas wprowadzi w te dni, które będziemy tutaj przeżywać. Z Księgi Rodzaju. Bóg rzekł do Abrama: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi. Abram udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał. Oto Słowo Boże. Usiądźcie. Moi drodzy, każdy z was dzisiaj jest Abrahamem. Każdy z was wyszedł z ziemi rodzinnej, z domu swego ojca, do kraju, który został mu ukazany. Kto jest na S D M-ie pierwszy raz? Ręka do góry. O mamo. No to nieźle. No to nieźle. Brawa dla tych, co są pierwszy raz. Wyszli z ziemi ojc- ojcowskiej i przybyli do ziemi, którą im Pan ukazał, czyli ziemię pliszczyńską. Czytamy dalej. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Sprawdziło się. Słuchajcie, z nieoficjalnych danych to jest nas przynajmniej stuwa więcej niż w tamtym roku. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, staniesz się błogosławieństwem. Błogosławieni jesteście. To zawsze hasło pierwszego dnia, które od już czterech lat nam towarzyszy. A więc znowu niespodzianka od Pana Boga, bo od razu na początku jesteście błogosławieni. Dzięki Ci, Panie Boże.
Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Nie wiem, czy jest już to możliwe, może mi tam kiwną głową, ale imię będzie rozsławione, bo dzisiaj zupełnie spontanicznie zjawił się jeden ksiądz, zjawił się jeden pan i mówi: proszę księdza, a może byście w internecie chcieli być przez cały czas online? A ja mówię, a czemu nie, a możemy być, nie? Brawa dla tego pana i dla tego księdza. A więc będziemy dzięki internetowi, dzięki księdzu Zdzisławowi też, który tutaj jest cały czas na bieżąco online i w ogóle we wszystkich wirtualnych sieciach, jak będziecie chcieli, to tam w w w kropka s d m s c j kropka p l i będzie można oglądać. Tam mamy pozdrowić. Nie wiem, gdzie te kamerki są, żebym ja się za bardzo nie wygłupiał. Ale tak będzie. Moi drodzy,